Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Studia Drzewo Franciszka. Dziś wydanie wyjątkowe, no bo i bardzo wyjątkowy gość z nami. Zanim zdradzę Państwu, kim jest, krótkie pytanie, czego potrzeba do ochrony środowiska na naprawdę dużą skalę? Oczywiście
Pieniędzy i to dużych środków.
Proszę Państwa, przed Państwem po raz pierwszy w naszym programie wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pan Artur Lorkowski. Witam serdecznie.
Witam serdecznie na tym pierwszym naszym inauguracyjnym spotkaniu, mam nadzieję, że nie ostatnim.
Mamy również taką nadzieję. A wraz ze mną wywiad poprowadzi koordynator programu Drzewo Franciszka, pan Krzysztof Mączkowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Pozwolę sobie jako pierwszy zadać pytanie. Panie prezesie, czy mógłby pan przypomnieć naszym słuchaczom charakter działalności funduszu?
Począł pan od stwierdzenia, że pieniądze są niezbędne, abyśmy dobrze dbali o środowisko. Ja myślę, że przede wszystkim potrzebni nam są ludzie do tego, aby oni dbali o środowisko. Jeżeli nie mamy szkód, które są ponoszone dla środowiska, wówczas i koszty ich eliminacji są o wiele niższe, ale Narodowy Fundusz tym, czym się zajmuje od trzydziestu lat, to jest dbanie o polską środowisko, o polskie wody, o polską naturę, o polską przyrodę, a w ostatnich latach coraz bardziej Narodowy Fundusz angażuje się w finansowanie transformacji klimatycznej, transformacji energetycznej, co jest związane bardzo silnie zarówno z międzynarodową polityką klimatyczną. Mieliśmy tego przykład chociażby podczas C O P w Katowicach w dwa tysiące osiemnastym roku, ale również i celami polityki unijnej, które Polska jako państwo członkowskie wdraża.
Panie prezesie, pozwolę sobie pociągnąć wątek klimatyczny, dlatego że jest to rzeczywiście jedno z większych wyzwań obecnych czasów. Również Narodowy Fundusz oferuje rozwiązania związane z tym obszarem, na przykład konkurs Szkoła z Klimatem. Proszę powiedzieć, co to za konkurs, do kogo adresowany, dlaczego warto wziąć w nim udział?
U samej genezy konkursu Szkoła z Klimatem leży przekonanie, że nasze cele jako Polska, jak i społeczeństwo realizujemy nie na wczoraj, ale na jutro. Chodzi o to, aby ci, którzy zostaną po nas, aby nasze dzieci dobrze przygotowały się do życia w warunkach zmieniającej się, zmieniającego się klimatu i nowych wyzwań, które są z tym związane. Dlatego chcielibyśmy poprzez ten konkurs po pierwsze uświadomić całe szkoły, że zmiany klimatu są istotnym elementem, ale również stworzyć w małych środowiskach, małych społecznościach takie środowiska, takie grupy osób, które dla tego środowiska, dla danej społeczności będą mówiły i działały na rzecz, na rzecz zmian klimatu, ale nie działały w sposób abstrakcyjny, ale poprzez realizację projektów, projektów, które będą przygotowywane przez uczniów, projektów, które będą realizowane przez szkołę, a które będą, mam nadzieję, finansowane przez Narodowy Fundusz.
Panie prezesie, proszę powiedzieć o, o idei, która jakby stoi za, za tym konkursem. Państwo w swoich komunikatach piszecie o szkołach jako wyspach klimatycznych. To stwierdzenie dosyć nowe, dosyć oryginalne. Proszę powiedzieć trochę więcej na ten temat.
Jak jest pan na morzu, morzu problemów, które są związane ze zmianami klimatu, bo te zmiany obserwujemy na co dzień i skutki zmian klimatu obserwujemy na co dzień, to szkoła może być taką wyspą, do której się płynie po rozwiązania. I chcielibyśmy, aby ta szkoła była taką wyspą w tym sensie przenośnym, czyli miejscem, źródłem inspiracji dla społeczności lokalnej, jak można na poziomie lokalnym doprowadzać do zmian, które są niezbędne z punktu widzenia dostosowania do, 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 do zmieniającego się klimatu. Ale również chcielibyśmy, aby w tym sensie fizycznym, tak jak mówiłem, szkoły realizowały projekty, często projekty inwestycyjne, zmiana otoczenia, zmiana zieleni, zmiana sposobu gospodarowania odpadami, aby, aby szkoła była takim, taką wyspą, takim przykładem dla lokalnej społeczności, jak można zmieniać, jak można zmieniać otoczenie, jak można zmieniać przestrzeń, wokół, w ramach której żyjemy.
Myśmy już o tym konkursie pisali w drugim numerze magazynu Drzewo Franciszka, który poszedł do, do wszystkich gmin i powiatów w Polsce, ale też wiemy, że Państwo dajecie szkołom troszeczkę więcej czasu, przedłużacie termin naboru, więc w tym momencie warto by było również powiedzieć troszeczkę o tym, jak to terminowo wygląda.
Czekamy na pracę, projekty do trzydziestego kwietnia tego roku. Przedłużyliśmy ten termin z uwagi na fakt, że obecnie jeszcze uczniowie nie są w szkole i są kłopoty z przygotowywaniem tych projektów przez zespoły szkolne, a nagrodą jest sto tysięcy złotych na realizację zwycięskiego projektu.
Panie prezesie, innym konkursem jest Miasto z klimatem zielono-niebieska infrastruktura. Tutaj akurat już znamy nagrodzonych. Jednym z nich jest projekt Zielone Patio Szkoły numer siedem w Rumi. Na czym polega jego wyjątkowość?
Sam konkurs Miasto z Klimatem jest konkursem samym w sobie wyjątkowym jak na działania Narodowego Funduszu, ponieważ chcieliśmy zebrać pomysły z miast powyżej i poniżej stu tysięcy mieszkańców, czyli tych miast, które różnią się od siebie, na to, w jaki sposób miasta adaptują się do zmian klimatu. W tej kategorii poniżej stu tysięcy mieszkańców rzeczywiście wygrało miasto Rumia z projektem Zielone Patio w szkole podstawowej numer siedem. I bardzo miastu Rumia z tego powodu gratuluję. To, co wyróżnia w sposób szczególny ten projekt, to jest to, że miasto Rumia planuje patio w tej szkole. To do tej pory było takim utwardzonym, nieprzepuszczalną powierzchnią. Bardzo fajne jest to, że zaplanowano na tym patio tak zwany suchy ogród deszczowy oraz dwa inne ogrody w, deszczowe w pojemnikach. Tam będą umieszczone rośliny hydrofitowe, czyli takie wodne rośliny, które pozwolą e, jak gdyby zmienić charakter tego miejsca. Według nas było to rozwiązanie, które w sposób kompleksowy e, rozwiązywało problem, pokazywało przykład, w jaki sposób można e, zamienić e, miejsce, które do tej pory było niezbyt przyjazne, w miejsce bardzo przyjazne uczniom. Bardzo się z tego cieszymy.
Co nowego w Narodowym Funduszu? Wiemy, że trwa nabór do nowego programu Zielony Transport Publiczny.
No, nowego jest to, że już nie trwa. Dzisiaj w nocy został zakończony, ponieważ ilość wniosków, która wpłynęła do Narodowego Funduszu, a przede wszystkim ich wartość, powodowała wyczerpanie budżetu, który przewidzieliśmy na zakup autobusów elektrycznych i autobusów wodorowych w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zostały złożone wnioski na kwotę jeden przecinek jeden miliarda złotych, co pozwoli miastom zakupić około czterystu trzydziestu nowych autobusów elektrycznych. Ja chcę przypomnieć, że my dzisiaj mamy w Polsce zarejestrowane dokładnie tyle samo, czterysta trzydzieści autobusów elektrycznych. De facto Narodowy Fundusz sfinansuje podwojenie tej, tej liczby. To, co nas bardzo cieszy, to to, że oprócz miast, które do tej pory próbowały już elektromobilności, w tym konkursie wystartowały bardzo małe miasta, miejscowości powiatowe, które po raz pierwszy chcą zmierzyć się z tym wyzwaniem, no bo to jest wyzwanie organizacyjne, ludzkie, kompetencyjne. Cieszy nas to, że projekty obejmują również te miejscowości, które mają przekroczenia norm zanieczyszczeń powietrza i to jest bardzo ważne, że włodarze miast oprócz udziału w programie Czyste Powietrze, oprócz udziału czy modernizacji na przykład ciepłowni miejskich, widzą transport jako poważne zanieczyszczenie dla środowiska i chcą inwestować w transport publiczny.
I to, co nas cieszy, to również to, że oprócz takich tradycyjnych wniosków zakupu autobusów w miastach pojawiły się po raz pierwszy autobusy elektryczne na trasach pozamiejskich, na takich trasach regionalnych, na takich trasach tradycyjnie obsługiwanych przez P K S-y, powiedzmy, więc to są, to są nowości. A w końcu, to co jest strasznie istotne z punktu widzenia rozwoju naszego przemysłu, to to, że jedna czwarta wniosków dotyczy zakupu autobusów wodorowych, czyli zupełnie nowej technologii, którą chcą realizować polskie miasta, łącznie z największymi polskimi spółkami, największymi polskimi przedsiębiorstwami energetycznymi. A więc widzimy, że ta wodoryzacja gospodarki ma szansę stać się faktem przy wsparciu Narodowego Funduszu.
Coś o czymś nowym, jakichś nowych naborach jeszcze poza tym możemy w tym momencie powiedzieć?
O, Narodowy Fundusz właśnie przygotowuje swoją ofertę na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pojawi się wiele nowych propozycji, które odpowiadają polityce energetycznej państwa do roku dwa tysiące czterdziestego. To, co Narodowy Fundusz będzie chciał robić, to oprócz utrzymania swojej tradycyjnej roli jako podmiotu, który finansuje gospodarkę wodną, gospodarkę ściekową, inwestuje w ochronę środowiska rozumianą jako wsparcie dla parków narodowych, jako wsparcie dla terenów Natura dwa tysiące. Również będziemy się angażowali we wsparcie celów polityki energetycznej państwa do roku dwa tysiące czterdziestego. I tak sprawiedliwa transformacja będzie dla nas naszym priorytetem, jakość powietrza będzie naszym priorytetem, ale również i budowa nowego zeroemisyjnego transportu, nowego zeroemisyjnego systemu energetycznego, ponieważ jak wiemy, to jest coś, co jest gdyby wielkim wyzwaniem dla, dla, dla polskiej gospodarki. I pod te cele, pod te priorytety ministra klimatu i środowiska będą dopasowane projekty, czy nabory, czy programy priorytetowe, które będzie oferował Narodowy Fundusz swoim beneficjentom.
Czyli krótko mówiąc, zachęcamy wszystkich zainteresowanych do codziennego śledzenia portalu funduszu, żeby dowiedzieć się o nowościach.
Te nowości będą się pojawiały, te nowości będą kierowane nie tylko do dużych przedsiębiorstw, ale przede wszystkim do miast, do gmin, do samorządów, ponieważ samorządy są dla nas niezwykle ważnym partnerem w zmienianiu tej rzeczywistości, co pokazują chociażby te konkursy, o których dzisiaj mówiliśmy, czy transport publiczny, czy zielono-niebieska infrastruktura, ale również osoby indywidualne. Programy takie jak Czyste Powietrze, programy takie jak Mój Prąd, czyli finansowanie paneli fotowoltaicznej, czy też program Moja Woda. Te wszystkie programy można oczekiwać ich nowych odsłon w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Panie prezesie, bardzo dziękujemy za poświęcony czas. Mamy nadzieję, że będzie pan częstym naszym gościem, bo rzeczywiście bardzo dużo nowych rzeczy pojawia się jako oferta Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i będziemy się starać naszych słuchaczy o tym informować i namawiać pana prezesa do, do informacji przez nasz kanał na bieżąco. Bardzo dziękujemy jeszcze raz. Dziękuję panu Krzysztofowi Mieszkowskiemu również i wszystkiego dobrego.
Pan prezes zapraszał nas na, do odwiedzin portalu Narodowego Funduszu, a my zapraszamy do odwiedzin naszego portalu drzewo franciszka kropka p l i do lektury magazynu Drzewo Franciszka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.